Kilka balonów z głowami nagle gwałtownie zanurkowało z nieba. Dwie dziewczyny nie zdążyły uciec. Złapały je balony z głowami. Te balony miały twarze wyglądające dokładnie jak ich własne. Pozostałe dziewczyny, Kazuko i Chiyo, pobiegły w wąską uliczkę, ale balony z głowami podążyły za nimi. Balony nadal rzucały linami, próbując je złapać. Kazuko krzyknęła o pomoc. Chłopiec usłyszał ją i otworzył okno. Wziął łuk i strzałę. Strzelił w balon z głową Chiyo. Balon zaczął się kurczyć. Wydawał bolesne krzyki. Kazuko myślała, że zostały uratowane. Odwróciła się i spojrzała na Chiyo obok siebie. Ale w przerażający sposób balon Chiyo też zaczął się kurczyć. Jej ciało szybko się zmarszczyło. Kazuko była przerażona. Szybko pobiegła do domu. W tym momencie niebo nad miastem było pełne niezliczonych balonów z głowami. Dziennikarz relacjonujący z dachu również został porwany przez swój balon z głową. Nikt nie wiedział, co robić. Ojciec Kazuko, ignorując ostrzeżenia rodziny, nalegał, by iść do pracy. Obiema rękami zakrył szyję, myśląc, że to go ochroni. Ale i tak został złapany. W rezultacie jego balon z głową uniósł go w powietrze. Jedzenie w domu prawie się skończyło. Młodszy brat Kazuko chciał wyjść na zewnątrz po jedzenie. Przygotował parasol. Chciał, by balon porwał parasol, dzięki czemu mógłby bezpiecznie wrócić. Balon rzeczywiście porwał parasol. Chłopiec wykorzystał moment i wybiegł, ale już nie wrócił. Jej mąż nie żył, syn zaginął. Matka Kazuko straciła chęć do życia. Dobrowolnie otworzyła drzwi. Kazuko została sama w domu. Cały dzień kuliła się w pokoju, nie odważając się wyjść. Po kilku dniach bez jedzenia była bardzo głodna i nagle usłyszała głos swojego brata. Powiedział, że przyniósł jedzenie. Poprosił Kazuko, by otworzyła okno i wpuściła go. Kazuko była bardzo podekscytowana. Natychmiast otworzyła okno.